Jan Ratajczak, dobry wieczór Państwu. Zapraszam na powiększenie. Dziś w naszym studiu gościmy Adama Hrycaniuka, zawodnika Stelmetu Zielona Góra. Witam Cię, Adamie.
Witam.
Spotykamy się po dwóch spotkaniach ćwierćfinału Tauron Basket Ligi z Asseco Gdynia. Pierwszy mecz w waszym wykonaniu rewelacyjny, osiemdziesiąt cztery do sześćdziesięciu sześciu, ale po dwóch dniach coś, coś złego się wydarzyło. No i właśnie chciałem Cię zapytać, co złego się wydarzyło w Stelmecie, że w tym drugim spotkaniu przegraliśmy pięćdziesiąt osiem do siedemdziesięciu jeden, no i tym samym w rywalizacji mamy stan jeden do jednego.
No ciężko wytłumaczyć. Paręnaście godzin po meczu, tym drugim trochę emocje, powiedzmy, dalej gdzieś tam się udzielają, ale, ale powoli schodzimy z tego. No co się wydarzyło? Asseco zagrało bardzo dobrze, całkiem, e, całkiem, całkiem inaczej niż w tym pierwszym meczu, ale, ale to my mamy nadawać ton, ton gry i, i tak jak to było w pierwszym meczu, gdzie, gdzie narzuciliśmy ten swój rytm gry. Też duża, dobra skuteczność z gry w tym meczu dała nam taką przewagę i, i po prostu przeciwnik w pewnym momencie się poddał, bo po pierwszej połowie już było kilkadziesiąt, tam dwadzieścia parę, około trzydziestu punktów przewagi, także, także ten pierwszy mecz był e, bardzo dla nas udany i spodziewaliśmy się takiej odpowiedzi e, z drugiej strony w tym drugim meczu, że, że będzie dużo, dużo walki i po prostu pewne elementy gry nam zostaną odcięte i, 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 i wiedzieliśmy o tym, aczkolwiek no, coś, coś nie zadziałało.
Czyli pewność siebie was, was nie zgubiła po tym wysokim zwycięstwie piątkowym.
Znaczy to jest, no padały pytania, czy to będzie łatwy mecz, znaczy, że to był łatwy mecz i to pewnie pójdzie łatwo, no ale to, to jest z reguły tak, że, że to jest gra do trzech zwycięstw, czyli możliwych pięć meczy i, i wszystko w tym, w tym w tych pojedynkach może się zdarzyć i już nieraz mieliśmy sytuację, chociażby parę miesięcy temu my z Walencją, gdzie na wyjeździe przegrywamy trzydziestoma, czterdziestoma punktami, gramy u siebie i wygrywamy, także Także mecz meczowi nie jest równy i my się spodziewaliśmy tej, tej, tej intensywności i tej innej walki i po prostu nie odpowiedzieliśmy w ten sposób. Trochę było w nas niemocy. Źle zaczęliśmy ten mecz. Asseco po prostu wyszło na boisko, jakby to był ich ostatni mecz. Nie chcę mówić, że my tak nie gramy, ale, ale oni akurat zagrali dobrze ten mecz. My Troszeczkę uśpieni tym pierwszym meczem nie odpowiedzieliśmy w taki sposób, jaki, jaki powinniśmy i, i, i każdy z nas zdaje sobie z tego sprawę. Jakieś tam rozmowy w szatni, e, przez telefon, każdy sobie zdaje z tego sprawę, że zawaliliśmy sprawę i, i troszeczkę e, postawiliśmy sytuację, e, gdzie, gdzie po prostu ludzie przestają w nas wierzyć, ale my, my nie spuszczamy z tonu, wierzymy w to, że, że jesteśmy lepszą drużyną i w playoffach jeden mecz przegrany to też nie jest koniec świata.
Mhm. To, że jesteście lepszą drużyną, na pewno pokazała ta część zasadnicza i druga runda, no bo skończyliście te rozgrywki wyżej, ale z Asseco były problemy. Pierwszy mecz w tym sezonie wygraliście z nimi tylko jednym punktem, potem przegraliście siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt, a po tym pierwszym meczu A J Walton powiedział, że postara się w tym drugim spotkaniu o to, żeby poprowadzić zespół do zwycięstwa. Jemu to się udało, ale chyba nie tylko jemu samemu, bo dosyć mocno pomógł mu w tym Ovidijus Galdikas.
No dokładnie. Naszym głównym planem było to, żeby nie skupiać się aż tak na przeciwniku, bo, bo mamy, mamy drużynę, która, która jest no, bardzo dobra moim zdaniem i, i my po prostu chcieliśmy się skupić na sobie w większości i po prostu zagrać swoją koszykówkę. No, Asseco postawiło twarde warunki w tym drugim meczu, to ciężko analizować jest ten mecz, bo, bo mówię, no, wyszliśmy troszeczkę ospali, uśpieni tym, że ten pierwszy mecz poszedł tak łatwo i po prostu wydawało nam się też, że uda nam się wygrać ten mecz bez jakiejś ogromnej walki, a, a kiedy się obudziliśmy i, i po prostu Asseco złapało wiatr w żagle, to było troszeczkę za późno i wtedy to już, co by się nie działo, to każdy, co dostawał piłkę, rzucał, a u nas było odwrotnie. Nie mogliśmy się przełamać tymi rzutami i, i po prostu nasza skuteczność była tragiczna, chociażby z linii rzutów wolnych, gdzie nam się to nie zdarza. Wczoraj, wczoraj było bodajże niecałe czterdzieści procent z osobistych, także to jest słabo.
Mhm. To, o czym świadczy skuteczność z gry trzydzieści pięć procent, nieco ponad, dwadzieścia trzy skuteczne rzuty na sześćdziesiąt pięć prób, a wracając do Galdikasa, w jednym meczu dwadzieścia jeden zbiórek, to chyba imponujący wynik jak na polską ligę i, i, i zawodnika drużyny, który w tej lidze gra.
No, jest to bardzo dobry wynik. Czuję się współodpowiedzialny za to, bo, bo mimo tego, że grają drużyny, jest to walka pięciu na pięciu, to każdy z nas ma taki mini pojedynek, czy ja z Galdikasem, ze Szczotką, czy, czy inne pozycje między sobą, Łukasz pewnie z, z Waltonem, także to są takie mini pojedynki, no i nie wiem, co powiedzieć, no jest to Straszne uczucie, bo, bo no nie powinno się to zdarzyć, tym bardziej, że chłopak nie, nie grał jakichś fenomenalnych zawodów przez ten cały sezon, a, a przyjeżdża do Zielonej Góry i, i, i robi niesamowite statystyki, także no jest to trochę, nie powiem, e, e, no boli mnie to po prostu osobiście i, i mimo, że ten mecz był przegrany, co jest też e, złe, to, to ten pojedynek nasz e, wyszedł bardzo źle i to trzeba będzie zmienić.
A więc żądasz rewanżu w następnym meczu, przynajmniej w tym.
No nie tyle co żądam, co po prostu będzie rewanż i, i będą jeszcze co najmniej dwa mecze, także, także no, postaramy się i, i wierzę w to, że jesteśmy na tyle mocni, żeby, żeby nie dać zawodnikowi na jakieś życiowe osiągi czy rekordy, nabicia rekordów.
A więc to nie powinno się powtórzyć. Duża sportowa złość, a czy jakaś niepewność, jakiś taki dys- dyskomfort tego, że, że jest jeden jeden, a nuż powinie nam się noga jeden raz w Gdyni, no i wtedy już z nożem na gardle będzie trzeba walczyć o półfinał.
No jeden jeden to jest rywalizacja do trzech zwycięstw i, i no presja zawsze jest, bo, bo musi być, bez presji to wiadomo, różne rzeczy się zdarzają. Czujemy jakąś tam presję, ale też nie dajemy się wciągnąć w taką e, jakiś, w jakiś dramat, że to już jest koniec, że nie wiadomo co, że przegraliśmy z nimi, że Galdikas ma dwadzieścia jeden zbiórek w jednym meczu, że, że teraz nas zabije. To jest jeden mecz z dwóch. Oczywiście nie powinno się to zdarzyć, ale to są play-offy i każda drużyna walczy o to, aby wygrać. No ale my jedziemy do, do Asseco i, i nie powiem, że się boimy, bo mamy, znamy swoją wartość, po prostu jak zagramy na tym swoim poziomie dobrym i każdy podejdzie do tego meczu tak, jak powinien, to, to myślę, że sprawa jest otwarta i, i nie widzę przeszkód, abyśmy ten mecz wygrali. No i oczywiście później jest czwarty mecz, który też będzie ważny, także, także jeszcze jest, jest cały czas w nas ta wola walki na pewno i po prostu jest teraz okazja, aby się odwdzięczyć. Jeszcze nic się nie skończyło, także mamy okazję, aby pojechać i pokazać tą swoją złość sportową i, i, i udowodnić, że, że ten mecz, co się wczoraj odbył, to był po prostu przez nas źle zagrany mecz i przy, był przypadkiem.
Mhm. Michajlo Uwalin nie miał w zwyczaju do tej pory w Zielonej Górze wygrywać ćwierćfinału w trzech meczach. Za każdym razem kończyło się to wygraną Stelmetu trzy do dwóch. Co ciekawe, w tych dwóch przypadkach był to zespół Energii Czarnych Słupsk, a więc tak może troszkę dla uspokojenia przy tym wyniku jeden jeden ten kredyt zaufania Biorąc poprzednie sezony pod uwagę, myślę, że, że można wam dać. A jak ty oceniasz rywalizację pozostałych par ćwierćfinałowych? Właściwie nie ma czego oceniać, no bo tam faworyci radzą sobie łatwo, prowadzą po dwa zero. Turów z A Z S-em, Trefl z Czarnymi, Anwil z Rosą. No Turów, jak obiecał, gra na razie koncertowo w tych ćwierćfinałach.
No t-, tak, my się oczywiście śledzimy wyniki, ale nie analizujemy poszczególnych par. To są, niech sobie każdy gra, zajmie się swoją parą. E, oczywiście Turów wygrywa, Rosa przegrała dwa mecze po zaciętej walce. E, Trefl wygrywa. My mamy swój tutaj swoją, swoją rywalizację i, i po prostu skupiamy się na tym. To nie jest wcale powiedziane, że ktoś przejdzie w pierwszej rundzie trzy zero, wygrywając wszystkie mecze po czterdzieści punktów i, i w półfinale będzie to samo. Oczywiście może się taka sytuacja zdarzyć, ale, ale cofając się parę lat wstecz, tak jak pan wspomniał, czy w Zielonej Górze, czy, czy gdziekolwiek, czy w Asseco, zawsze były problemy tego typu, że, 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 że no ta pierwsza, pierwsza runda była zawsze mocna i zawsze te drużyny, powiedzmy teoretycznie słabsze, gdzieś tam stawiały, stawiały zapory i się biły do samego końca i nie, nierzadko wychodziło na to, że pierwsza drużyna z ósmą wyjeżdżała trzy dwa z tej pierwszej rundy playoffów, także, także to mecz meczowi nierówny, para parze też nie można tego porównywać, bo to są całkiem inni zawodnicy, przeciwnicy, każda drużyna ma swój styl gry ustalony i, i my się skupiamy na, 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 na nas samych. Mamy, mamy coś do zrobienia, bardzo dużo mamy do zrobienia, także, także niech to będzie dla nas takim mottem na te następne parę dni.
Dobrze, tyle, tyle Adam Hrycaniuk. Kończy nam się czas. Życzę tobie i kolegom powodzenia w Gdyni.
Dziękuję, albo nie dziękuję.
Dziękuję albo nie dziękuję. No to nie zapyszajmy, a ja tylko przypomnę, że najbliższy mecz Stelmetu, mecz numer trzy w ćwierćfinale w najbliższą środę o godzinie dziewiętnastej, a Asseco będzie podejmowało Stelmet Zielona Góra w Gdyni. Później czwarty mecz to już jest pewne w piątek dziewiątego maja o godzinie dwudziestej i ewentualnie dwunastego maja wracamy do Zielonej Góry o godzinie osiemnastej piętnaście. Jeszcze raz dziękuję za to, że byli Państwo z nami. Moim gościem był Adam Hrycaniuk. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.